Tak to oto wygląda boisko, bieżnia lekkoatletyczna, na której biegam, żeby schudnąć, spalić tłuszcz. Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. Łapsko jest! Biegam, żeby spalić tłuszcz. Dokładnie tak. Obrałem sobie taką taktykę ze względu na to, że mam już doświadczenie w odżywianiu. Przerobiłem sobie dietę na bardzo odżywcze produkty śmieciowego jedzenia, jak słodycze, jakieś takie przetworzone chipsy czy coś. Jest może z pięć procent w ciągu, dajmy dziesięć do dwudziestu procent w ciągu całego miesiąca, to może są dwa procent w ciągu doby i tutaj jeszcze na to składa się czekolada gorzka. I teraz tak ktoś powie, nie ma treningu, dzięki któremu spalić tłuszcz. Może bezpośrednio nie, ale pośrednio tak, bo dzięki treningowi ja wypracowuję deficyt kaloryczny i ja odżywiam się intuicyjnie i powiem Wam, że robiąc siedem miesięcy okres budowania masy mięśniowej, to wyszło gdzieś tak, że nie mocno się zatłuściłem, także bazowałem gdzieś w granicach zera kalorycznego lub byłem w takiej nadwyżce dziesięć, sto, dwieście kilokalorii. I ze względu na to, że mam już opracowane, wyrobione te odżywianie, to też odży-, odchudzam się, chcę spalić tą tkankę tłuszczową intuicyjnie. I to polega na tym, że ja zwracam uwagę na to, żeby jeść odpowiednią jakąś ilość kalorii, którą uważam, że będzie dla mnie taka w granicach zera kalorycznego, może sto, nawet dwieście kalorii deficytu, a codzienną, codzienno, codzienną aktywnością fizyczną, treningową chcę wypracować deficyt kaloryczny. Jest to deficyt kaloryczny wypracowywany na skutek właśnie biegania tutaj na bieżni lekkoatletycznej. Jeżeli pogoda nie pozwala, no to będę się starał biegać. Jeżeli będzie to dzień biegowy, biegać na bieżni elektrycznej w domu, na, na swojej domowej siłowni. Mam siłownię domową. Kto nie widział, to zapraszam. Zobaczcie sobie, live'y są zapisane z treningów. Wszystko możecie oglądać, możecie się inspirować do działania. Jak niektórzy widzowie już się inspirują i ci, co się inspirują, proszę pod tym filmem napisać komentarz, że mój film jest dla Was przydatny, mój kanał jest dla Was przydatny i zostawcie kciuka do góry oczywiście. I z racji tego ja obrałem sobie minimum pięć kilometrów biegania. I tak jak tutaj zegarek Samsung Watch siedem mi to wszystko liczy na podstawie, wiadomo, tętna. To jest takie, powiedzmy, już dokładne liczenie. No to ja potrzebuję pięć kilometrów zrobić, żeby wypracować deficyt kaloryczny. Ja na takim deficycie się skupiam, żeby na każdej jednostce treningowej, czy to jednostka treningowa biegowa, czy, y, treningu siłowego, żeby wypracować deficyt kaloryczny minimum te pięćset kalorii. Im więcej, no to tym lepiej, tak? Ale dlatego, żeby nie stracić masy mięśniowej, którą zbudowałem w czasie okresu masowego, Po pierwsze, staram się jeść białka minimum półtora grama na kilogram masy ciała, najlepiej dwa gramy na kilogram masy ciała i trenuję siłowo trzy razy w tygodniu. Jest to trening F B W, na którym to treningu mam siedem jednostek treningu, siedem ćwiczeń. Każde ćwiczenie jest na inną partię mięśniową, robię po trzy serie i obciążenia dobieram w czasie treningu, jak się czuję, i też yy, yy, robię po trzy serie. I piętnaście powtórzeń staram się zrobić w każdej serii. Także to tyle, taka aktualizacja szybka do playlisty redukcja tłuszczu, odchudzanie dwa tysiące dwadzieścia pięć. Także jeszcze raz zapraszam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, kciuka do góry, komentarz pod filmem i kliknijcie sobie jeszcze, a zobaczcie do przypiętego komentarza, też, tam też Wam zostawię link do wszystkich moich playlist i zobaczcie sobie moje playlisty. Mam nadzieję, że niektóre osoby zmotywowałem też, albo zmotywuję jeszcze w przyszłości do działania, żeby przede wszystkim zadbać o zdrowie. Zdrowie jest najważniejsze. Nie wiadomo, co byście osiągnęli, ale jak stracicie zdrowie, to co, że, to, to, co żeście osiągnęli kosztem zdrowia, oddalibyście, żeby z powrotem odzyskać zdrowie. Także ja się nie skupiam na żadnych podbojach internetu, nie wiadomo jaki jestem, niby niezniszczalny czy coś, tylko po prostu staram się, żeby yy, dbać przede wszystkim o zdrowie. A jak będzie fajna sylwetka, no to nad tym też pracuję, żeby była fajna sylwetka, ale to niech będzie taki pozytywny efekt uboczny, że wypracowałem sobie, dbając o zdrowie, fajną sylwetkę. Dziękuję za dzisiaj. Do następnego miłego dnia. Do zobaczenia na live'ach. Pozdrawiam.